Zwarani woła, słowo na wesoło, zwarani woła, słowo na wesoło. Bójcie z łowieczkami, górole holami, bójcie z łowieczkami, górole holami. Słoneczko wam zondzie, nie dądziecie ku mnie. Słoneczko wam zondzie, nie dądziecie ku mnie. Zagraj trubito, zgroniało chodzi to. Zagraj trubito, zgroniało chodzi to. Zanieszku sałaszą, melodyję naszą. Zanieszku sałaszą, melodyję naszą. Na rydyku grała, łowczorzy wołała. Na rydyku grała, łowczorzy wołała. Gajdosz z gajdami, kroczę dolinami. Gajdosz z gajdami, kroczę dolinami. Poczuło muzyki, jak grają potoki. Poczuło muzyki, jak grają potoki. Na pniu przysiednie i grom nocy we dnie. Na pniu przysiednie i grom nocy we dnie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jŏ sie nazywōm Kacper Legierski i bywōm w Jaworzynce. Ôpowiym wōm dziśka, jako nasz tacik se chcieli kiejsi w Kalwaryji poobiadwać. Ale nojpierwej wōm powiym, jako to małżyństwi tacika z matkōm wyglōndało. Żyli ôni wrŏz 60 rokōw, ale bezmali jak sie w 56. roku zbiyrali, to se dwie rzeczy uznali. Piyrszōm, że ô nojważniyjszych rzeczach dōma uznowoł tacik, ô tych miyni ważnych matka, no i nic wielkigo przez tych 60 rokōw sie niy wydarzyło. Drugŏ zaś była takŏ, że jak sie kiery niy chcioł wadzić, toś wychodził do pola. I przedstŏwcie se, tacik 60 rokōw na świyżym lufcie. Matka byli kucharkōm i warzywali po wiesielach, toż tacik kożdōm sobotã wieczōr chodzywali ich naprociwko, coby im te taśki ze zołdankiym pōmōc przismycić. Ale jak już tacik doszli na to wiesieli, no toż przeważnie matka musieli smycić nazŏd i taśki, i tacika. A że to bywało niemal kożdy tydziyń, toż tacik kożdego roku chodzywali do Kalwaryje te swoje grzechy ôdpokutować. Rŏz tyż, jak tam ôbeszli całōm tōm mynkã pańskōm, toż im ôkropnie w bachorach burciało i uznali, że pōdōm co pojeść. Jak slazowali hore z tego klŏsztoru, no toż nic inkszego niy widzieli, jeno jedyn wielki napis: „Manikure”. Tacik jak se to przeczytali, to i se myślōm: „No jŏ se tōm kurã spytōm, to i se dobrze pojym”. Spytali se manikure i im zrobili pazury w rynkach. No, tacikowi sie to niy bardzo widziało, a że już byli ôkropnie głodni, toż pokrŏczali dalij. Idōm, dziwajōm sie, pedikure. Myślōm se, no dopiyro no ta kura z rożna musi być. Wleźli, spytali kurã z rożna i im zrobili pazury w nogach. Już byli ôkropnie nasrani, naszli przecym restauracyj, wleźli, przileciała kelnerka takŏ, wiycie, długa jako miesiōnc, chuda jako wypłata i sie pytŏ, co podać. A tacik sie ich pyta: „Cōż wy dziśka zachwŏlŏcie?” Ôna sie podziwała na nich i padŏ: „No dziśka mōmy wajca w sosie tatarskim”. A tacik hipnōł do tego stołu i padŏ: „Ô niy, Boże zapłać. Tego już se niy dōm zrobić”. Tak to widzicie, se chcieli nasz tacik w Kalwaryji poobiadwać, a na ôstatku trzeba było ô pieśniczkach aż ku koniakowu. Nauczyli sie aspōń, że jak sie idzie za grzechy pokutować, toż trzeba i pościć, a niy gonić za swacinōm. No a teraz nastały taki czasy, co tacik borok już niy mogōm do tej Kalwaryje zakrŏczać i nic inkszego im niy zostało, jeno tak se zaśpiywać.
Lata moje lata, kaście się podziały? Moje nóżki nie wiedziały, moje nóżki nie wiedziały, jak chodzić miały. Chodziłyście pysznie, chodziłyście dumnie, a teraz już nie będziecie, a teraz już nie będziecie, choć wōm grają szumnie.
Niech będzie pochwalōny Jezus Chrystus. Nazywōm sie Łukasz Juroszek, bywōm w Jaworzynce, a ôpowiym wōm dziśka, jako to baba ze świata zbałamōnciła chłopa. Bywali na Jaworzynce za ciadeczkōm wielki gazda. Jest to nojwiyńci w dziedzinie. Mieli kole 20 jochōw pola, toż taki trzi ćwierci hory kikuli ôd połednia, siumnōm chałupym, a przi nij dwie wielki stodoły z chlywami. Za izbōm rosły jabłōnki, śliwy, grusie, a jeszcze roztōmajte chrościska, co jeszcze niebody tacik z matkōm posadzili, toż jak ôbrodziły na jesiyń, było co zbiyrać. Gazdowi było na miano Karol, ale ich nazywali strych zo ciadeczki. Mieli ôni dwa siumne kōnie, chowali tyż trzi krowy, cielacka, świnie, a tej gowiedzi, kur, kyjsi a kaczek niy było wiedzieć wiela. Do pōmocy mieli pogōnicia i dwie pastyrki, co by im tej pakazi wachowały a ôdbywały, bo sami by tymu wszyjskimu niy poradzili. Jak prziszła jor, toż tej roboty było w pierniki. Trza było ze dwa, a i trzi kōńszczki zasioć. Zawczasu już w zimie, jak mrozy dłużyj drżały i bōł strzyń na śniegu, furmani wywożali gnōj na saniach, a z jarzychōnym rozkidali, zaôrali, no i sioli. Pastyrki zaś ôd grōmnic zaczynały kroć szupki, coby zdōnżyły nakroć aji 15 miechōw. Bo wiycie, jaki to, kerzy sie noglejsi już w kwietniu mieli przyôrane. A strykowi sie niy ścigało, byli ôni ôpaterni i poczkali se do tych zmarzlokōw.
Na drugi dziyń po zmarzlokach, jak w świyntej Zofije niy było deszcza, wiedzieli, że w tym tydniu można przyôrać. Przyôrali ziymnioki, a jak sie iny kopieczki zazielyniły, pastyrki wykludzały krowy. Przi pasiyniu przigrywały se na piszczołeczkach, śpiywały roztōmajte bojtki, a plytły winieczki z moiczkōw. Tak im czas uciekoł, a i sie dobrze krowy napasły. No i przyszoł czas na żyniaczkã. Karol przikludzili piyknōm dzieweczkã z miasta, ale chudobnōm. Miała ôna na miano Magdalena, ale ôni jōm nazywali Magdusia. Na poczōntku żōnka sie podchlybiała, dobrze szło przi nij poôbiadwać i pōmŏgała im w gazdōwce. Dobrze sie im wiedło, iny Pōnbōczek niy ôbdarowoł ich dzieckami. Jednako wnet jakoś po wiesielu, to Magdusia mu zaczynała nasrować ta cało gazdōwka. No i jako to przysłowie gwarzi, biada, jak sie zrobi pōn z dziada. Baba, zamiast rano wstać i poôdbywać, to już ôna sie zakutuje pod pierzynã. Narŏz sie z nij ôgrōmnŏ paniura zrobiła. Jak już sie przed połednim wygramoli z tego łōżka, godzinã sie przed zdrzadłym ciosała a fifiliła. Stryk sie tym tak wszyjskim przejyni, że ani wiela niy jŏdali, iny harowali, aż kieregoś razu prziszli ku wieczoru z pola spocyni i sie przekopyrtnyli na postrzodku izby. Ôna to widziała, to i zamiast ôd razu posłać po doktorza, toż ôna ku pogōniczowi, coby czym pryndzyj zaprzōngnōł kōnie do bryczki i jechoł na Istebne po notara. Wujec sie jednako spamiyntali, toż ôna wziyna i nasuła im maku do gymby, bo chciała tōm całōm ôjcowiznã przepisać na siebie. Notar wnet przijechoł z pisarcikym. Wlŏz do izby, a ôni iny tela zdōnżyli cichuczko powiedzieć: „Mak dusi, mak dusi”. No i boroka zadusiło tyn mak w karku. A notar zrozumioł, że to wszyjsko chcieli dać Magdusi i wszyjsko zapisoł na niōm. Wiycie, ôpowiadōm to wōm, chłopōm, ku przestrodze. Niy wiercie babōm ze świata, kerych dobrze niy znŏcie. Iny dejcie se pozōr, weźcie se porzōndnōm. Niy dziwejcie sie na wyglōnd, iny przyzdrzyjcie sie, jakŏ ôna je w postrzodku. Bo wiycie, jaki to, niy wszyjsko złoto, co sie błyszczy. A tej niywiernej Magdusi iny tela se zostało zaśpiywać.
Ej, tyndy nerwy, już stary biedny, a jo rada, jo rada, a na Jego grobie ôpodskoczył sobie, ej, oj lana, oj lana, oj lana. A na jego grobie ôpodskoczył sobie, ej, oj lana, oj lana, oj lana. Niych bydzie pochwalōny Jezus Chrystus. Nazywōm sie Łukasz Kukuczka, przijechołech tu dziśka do was spod samej hory Barani. Przywiōz żech tu dziśka ze sobōm moje huśle i ôpowiym wōm, czymu sōm dlō mie taki zocne. Jak jech bōł jeszcze małym chłopcym i jeszcze ganc niy wiedzioł, co ze mie beje, mama mi powiadali: „Ôkropnie bych była rada, cobyś sie na czym nauczył grać. Podziwej sie na Janka, na te jego palce, zmynczōne robotōm, jako lachuczko po gryfie śmigajōm i jaki piykne bojtki grajōm”. Bo musicie wiedzieć, że niydaleko nas, na Majłōnczce, bywoł Janko Sikora, co go nazywali Gajdoszym. Wszyscy radzi poczuwali jego granio, no ale mało kery wiedzioł, że bōł samoukym. Jak mioł 10 rokōw, dostoł piyrsze huśle ôd ujca Jana Krynżeloka ôd Pyndyje. A że mioł ôgrōmny dar ôd Pōnbōczka i to muzykowanie mu tak ôd poczōntku lachuczko szło, tōż go tata uznali wysłać do szkoły do Cieszyna. Nazbiyrali piniyndzy na autobus i ôba pojechali. Janko ôkropnie niy chcioł iść, no ale musioł posłuchać tatym. Jak już byli na miejscu, naroz Janko sie stracił. Hladali go wszyndy, no ale za pierōna go niy mogli nojść. Tōż cōż tu zrobić? Pojechali do dōmu ôstatnim autobusym. Przichodzōm ku chałpie, dziwajōm sie, a Janko dōma przi kurloku grzeje szłapy i pojŏdo sztuchanki z kiszkōm, a powiado im tak: „Przecach wōm powiadoł, tatulku, że niy chcym iść do szkoły muzycznej, już mie tam ani wiyncej niy biercie”. I tak Janko se zostoł dōma na gazdōwce. Grywoł krowiczkōm, coby sie lachcy doiły, a wiyncej mlyka dowały. Na Werchowince grywoł gynsiczkōm, coby chutni rosły, a w zimie na szkubaczkach, coby sie babōm robota niy przikrziła. I tak mi sie to uzdało, to jego muzykowanie, że żech zaczōn hnet pytać tatulka, coby mi tyż taki instrumynt sprawili.
Przichodzim rŏz kejsi ze szkoły, dziwōm sie, a tu na ławie już na mie huśle czakajōm. To toch sie dziepro uradowoł i wyôbłapioł tatulka. Jak żech piyrszy rŏz dyrżoł te huśle w rynkach, byłech ôkropnie wylynkany. Nogi sie mi trzynsły, w uszach mi żwinciało. A taki to miało dźwiynk, jakoby kery dźwiyrzami w szpajsce wachlowoł. Bez tydziyń jako mi to grani procnie szło. A w chałpie to już możecie wiedzieć. Tata z bratym uciekali namłakiym ku krowōm, a mama ôd Maryji hladała cekliczki ôd głowy. Kejsi po połedniu, jak już sie tak na dobre ścimiywało, rŏz szeł Janko popod naszym chałpym. A że po darymnicy z lasa niy chodzowoł, mioł u gabarioka uwiōnzany litrzoczek z borōwkami. Mama go uwidzieli i chokli za nim. „Janiczku, napōjrzisz haftu jyny na chwilã, a przizdrzyj sie tym Łukaszowym huślōm, bo cosi szpatnie grajōm”. Janko dōma mioł litrzoczek z borōwkami, siednōł na ziymiã pod lyskym i zaczōn grać. A tak szumnie groł, że mama nojpryndzyj sie śmioli, a potym tak sie jyny łzy kulały. Ażech ji musioł swojōm sznuptylã z kapsy wyciōngnōńć. Dziepro sie ôhadali, że huśle sōm godzōne, jyny że ze mie tako trōmba sasko, że grać niy poradzim. Janko mi to wszysko ukozoł. Jako trzimać smyczkym, kany naciskać, jako dyrżeć palce. Jak już żech uczuł tōm nutã, to już żech wiedzioł, że chcã grać jako Gajdosz. No ale to Janiczkowe grani na ziymi sie skōńczyło. I ôd 2 rokōw przigrywoł Pōnbōczkowi na niebieskich zogōnach. A te skrzipce, co tak szpatnie grały, wydowały taki piykne dźwiynki, jakoby sami janieli grali. Wiycie, jŏ grōm do dzisiŏ. Uczyłech sie u roztōmajtych rechtorzi i skōńczyłech ôgnisko muzyczne. No ale zostoł przi tyj jednej, pani Monice Wałach. Ôna mie nojlepij wyszkoliła i z niōm bych chcioł furt grać, jak jyny ze mnōm wydyrży. No ale w sercu zawsze bydã mieć Janiczka i tōm pieśniczkã, kerōm mie piyrszōm nauczył. A na wieczōr pytōm was, jak sie wōm spōmni, porzykejcie za Janiczka zdrowaśkym, coby wiedzioł, że ludzie ô nim pamiyntajōm. I teroz wōm tu jeszcze zagrōmy tōm bojtkã.
Janiczek trowy siecze, kosa mu kosić nie chce, trawa się ogibo, Janiczek się dziwo, słoneczko wysoko je, trawa się ogibo, Janiczek się dziwo, słoneczko wysoko je. Słoneczko na zachodzie, maliła odprowadź mnie, odprowadź mnie za las, tam gębiczki dość, potem się rozeńdziemy. Odprowadź mnie za las, tam gębiczki dość, potem się rozeńdziemy.
A jak się rozchodzili,
Łobozy zapłakali, łobo do jednego, fartuszka białego, oczka se wycierali. Łobo do jednego, fartuszka białego, oczka se wycierali.
Jak chłopcy umierali, jeszcze się rozpytali, czy na tamtym świecie, czy na tamtym świecie dziewczęta też będziecie, czy na tamtym świecie, czy na tamtym świecie dziewczęta też będziecie. U kowala kuźnia murowano, u kowala kuźnia murowano, kuźniczka, kuźniczka, a za kuźnią z kowaliczkiem Zuziczka. Kuźniczka, kuźniczka, a za kuźnią z kowaliczkiem Zuziczka. Kowaliczek do Zuziczki, kowaliczek do Zuziczki, łowiecą, łowiecą, aniołku moje siwe koniczki. Łowiecą, łowiecą, aniołku moje siwe koniczki. Kiedy mi ją farorza prosił, a Juszka w koszyczku nosił, co by mi odpuścił.
Czego jŏ sie wczora wieczór dopuścił, co by mi nie ôdpuścił, czego jŏ sie wczora wieczór dopuścił.